Kochani synowie, wyrok w mojej sprawie już zapadł. Niestety nie przekonałem do swych racji wysłanników cesarza. Pewnie wkrótce poczuję ostrze miecza katowskiego na mojej szyi. Jestem żołnierzem i wiem, że zdradę karze się śmiercią. Jak udowodnić, że zdrajcą się nie jest, gdy ten, któremu przysięgałem wierność, Albrecht von Wallenstein, nie żyje? Tylko on mógł poświadczyć, że służyłem wiernie cesarzowi i wykonywałem rozkazy wodza, nawet te najtrudniejsze. Sam, będąc luteraninem, zdobywałem kolejne miasta śląskie i wszystkimi metodami nakłaniałem mieszkańców na konwersję, na katolicyzm. Walczyłem nawet z moimi szwagrami, księciem legnickim Jerzym Rudolfem i księciem brzeskim Janem Chrystianem. Podpisany przeze mnie w Pilźnie dokument wierności naczelnemu wodzowi wojsk cesarskich Wallensteinowi potraktowano jako moją zdradę. Ale ten dokument podpisałem jako generał kawalerii i głównodowodzący wojskami cesarza na Śląsku. Akt posłuszeństwa żołnierza do swojego dowódcy, a nie akt zdrady! Nie przyznałem się więc do winy, bo jej nie odczuwam. Zawsze byłem wiernym poddanym cesarza.